Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. Witam Was bardzo serdecznie i gorąco w kolejnym dniu naszych rekolekcji. Dzisiaj 14 dzień. Po 12 dniach przygotowania wstępnego, odrywania się od ducha tego świata, jesteśmy w drugim dniu pierwszego tygodnia, w którym poznajemy samych siebie. Wczoraj zapomniałem powiedzieć, że zmieniły się modlitwy. W tym pierwszym tygodniu, kiedy poznajemy samych siebie, towarzyszy nam litania do Ducha Świętego, litania loretańska oraz hymn Witaj Gwiazdo Morza. Teksty tych modlitw umieszczone zostały pod wczorajszym nagraniem, także możecie tam do tych modlitw sięgnąć. Pomódlmy się do Ducha Świętego. Dzisiaj tak bardzo, bardzo konkretnie poprośmy Go o Jego dary. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości. O dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej. O dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary. O dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował. O dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać. O dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością. O dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen. Czytanie na dzisiaj to kolejny fragment z O naśladowaniu Chrystusa, księga 3, rozdział 13. Ten fragment zatytułowany jest O posłuszeństwie pokornego sługi idącego za przykładem Jezusa Chrystusa. Posłuchajcie. Synu, kto próbuje omijać posłuszeństwo, tego łaska omija. Kto zaś szuka swego, gubi wspólne. Kto niechętnie lub niedobrowolnie poddaje się władzy przełożonego, daje dowód, że własne ciało jeszcze nie zawsze go słucha, lecz często buntuje się i narzeka. Jeśli więc chcesz poskromić swoje ciało, musisz czym prędzej nauczyć się słuchać przełożonego. Łatwiej zwyciężysz zewnętrznego nieprzyjaciela, jeśli w swoim wnętrzu nie będziesz osłabiony. Nie masz bowiem gorszego, bardziej uciążliwego wroga niż ty sam, gdy twoje ciało i duch nie są w trwałej zgodzie. Jeśli naprawdę chcesz stać się panem swojego ciała i krwi, musisz koniecznie wyrzec się samego siebie, siebie samego mieć w pogardzie. Ponieważ jednak wciąż kochasz siebie w sposób nieuporządkowany, boisz się całkowicie poddać cudzej woli. Czy jednak byłoby w tym coś nadzwyczajnego, gdybyś ty, który jesteś tylko pyłem i prochem, z miłości do Boga stał się sługą człowieka, skoro ja, Najwyższy i Wszechmogący, który wszystko stworzyłem, stałem się pokornym sługą człowieka z miłości do Ciebie.
Wiedz, że uczyniłem to, byś moją pokorą mógł przezwyciężyć swą pychę. Ucz się posłuszeństwa, prochu człowieczy. Ucz się pokory, ziemio i glino człowiecza. I uginaj się pod cudzymi stopami. Ucz się łamać własną wolę i poddawać woli innych. Muszę się wam przyznać, że to dzisiejsze słowo dla mnie nie jest proste. Nie jest proste do przeżycia, nie jest proste do takiego pełnego zaakceptowania, nie jest proste do wyjaśnienia. Mam takie wrażenie, że te poruszenia, które to słowo oczywiście we mnie budzi, one są tak bardzo w zalążku. Znaczy, to wszystko się we mnie dzieje. Ja jestem w tym procesie. No właśnie, to dzisiejsze słowo pokazuje mi proces, w którym jestem. Moje wzrastanie, moje osadzanie się w więzi z Bogiem. Ale mam też świadomość, że to wszystko się dzieje, że to nie jest jeszcze wykonane, zrobione, że to się jeszcze nie zadziało tak całkowicie. Dlatego nie wiem, czy uda mi się to wszystko wyjaśnić. Spróbuję. Z góry przepraszam, jeżeli to będzie niejasne, jeżeli będzie niespójne. Pierwsza rzecz, pierwsze poruszenie dotyczy posłuszeństwa. Ja jestem zakonnikiem, złożyłem ślub posłuszeństwa i pierwsza rzecz, nigdy nie zawiodłem się na byciu posłusznym. Nawet jeżeli nie rozumiałem, nawet jeżeli miałem w sobie bunt, lęk przed powiedzeniem tak przełożonym, ale zrobiłem to z taką nieśmiałą, niedojrzałą wiarą, że to Bóg mówi przez moich przełożonych, którzy chcą mnie wysłać tam, gdzie nie myślałem, nie miałem planów, ciągnęło mnie w zupełnie inną stronę. Kiedy powiedziałem tak, z tą moją nieśmiałą, niedojrzałą wiarą i zostałem wysłany tam, gdzie przełożeni widzieli, żebym został wysłany, nigdy się nie zawiodłem. To zawsze były najlepsze wybory, które przyniosły po tym początkowym zmaganiu się oczywiście z samym sobą, przyniosły cudowne owoce. To, że dzisiaj jestem tutaj, że dzieją się rzeczy, które się dzieją, to dlatego, że kilkakrotnie w takich ważnych sprawach postawiłem na posłuszeństwo. Posłuszeństwo. To znaczy słuchać tak, aby usłyszeć. To jest znaczenie tego słowa. Wsłuchać się tak, aby dotarło do ciebie to, co jest mówione do ciebie, to, co jest dla ciebie, to, co jest o tobie. Żeby to cię przeniknęło, żeby to dotarło do ciebie.
A to zakłada proces, zakłada czas, zakłada cierpliwość, zakłada ciszę. No właśnie, być posłusznym to walczyć o wytworzenie w sobie i wokół siebie ciszy. Ja to dzisiaj chcę zrobić. Chcę to robić każdego dnia. To jest niezwykle ważne w tym życiu, które jest takie chaotyczne, takie rozdzierające nas, takie krzyczące z każdej strony, pełne bodźców, pełne zaproszeń, pełne pukań do drzwi, pełne telefonów, sygnałów, dźwięków. My żyjemy troszeczkę w schizofrenii Cezarei Filipowej. Cezarea Filipowa, pamiętacie tę Ewangelię, kiedy Pan Jezus zabiera uczniów do Cezarei Filipowej, to nie jest miejsce przypadkowe. On tam im zadaje pytanie, kim ja jestem dla ciebie, dla ciebie, kim ja jestem. W tym miejscu, gdzie potwierdziły to wykopaliska archeologiczne, było targowisko bóstw. Wchodziłeś do Cezarei Filipowej i z każdej strony ktoś krzyczał, obiecując najlepszego Boga, lansując najlepszego Boga. Boga na podagrę, Boga na pieniądze, Boga na uczucia, Boga na miłość, Boga na sukces, Boga na inteligencję. Chodź do mnie, kup mojego Boga. I w tym całym rozgardiaszu, w tym hałasie, w tym natłoku bodźców, zaproszeń, Chrystus mówi, kim ja jestem dla ciebie? Chrystus nieustannie zadaje to pytanie, tylko trzeba je wychwycić. W chaosie, w którym żyjemy, w Cezarei Filipowej, w której jesteśmy osadzeni. Cezarea Filipowa to <laughs> obraz naszego życia. Usłyszeć, usłyszeć tak, słuchać tak, aby usłyszeć. Walczyć o ciszę w sobie i wokół siebie. I być przygotowanym na to, że to, co usłyszę, nie będzie dla mnie proste. Nie będę tego rozumiał. My mamy takie filtry. Przyjmujesz to, co rozumiesz. I tylko to. Nic innego. To jest echo grzechu pierworodnego. Już tam, w tej historii jest potrzeba zrozumienia. Potrzeba ogarnięcia rozumem. Pan Bóg mówi, z jednego drzewa nie możecie jeść. Z jednego drzewa. Tylko jednego. Cała reszta, zobaczcie, ile tych drzew jest. Jest drzewo życia. Z tego to możecie tyle jeść, żeby wam się uszami wylewało. Jedzcie, jedzcie, nasysajcie się życiem. Jest mnóstwo innych drzew, ale z tego jednego nie. Drzewo poznania dobra i zła. Co nie znaczy po prostu wiedzieć, potrafić rozeznać, co jest dobre, a co jest złe. Drzewo poznania dobra i zła ma znaczenie o wiele głębsze. Dla Żydów cała rzeczywistość była opisana pomiędzy tymi dwoma biegunami, między dobrem a złem. To znaczy poznać dobro i zło, to znaczy poznać wszystko, każdą tajemnicę. Także rzeczywistość, że osoby, że nic nie miało już by przed tobą, wszystko byś rozumiał. Tylko kiedy wszystko byś zrozumiał, straciłbyś Boga, straciłbyś więź z Nim, bo więź z Bogiem polega na zaufaniu, a zaufanie zakłada niezrozumienie. Zaufać.
Ty przyjmujesz tylko to, co rozumiesz. Słyszysz, słuchasz tylko tego, co potrafisz pojąć, ogarnąć rozumem, przepchać przez wąski lejek twojego rozumienia. Inni słuchają tylko tego, co sprawia im przyjemność, co porusza w nich takie bardzo powierzchowne, bardzo gwałtowne, szybkie, płytkie uczucia przyjemności. Tylko tego słucham, tylko temu jestem posłuszny. Inni słuchają tylu rzeczy naraz, że już naprawdę nie wiedzą, czego słuchać, są w rozdarciu. Tutaj niezwykłą nauczycielką słuchania i jednocześnie posłuszeństwa jest Maryja. Maryja, o której jest powiedziane, że ona zachowywała wszystkie słowa, które słyszała w swoim sercu, to znaczy w doświadczeniu miłości, w tej ciszy, wewnętrznej ciszy. Maryja dawała sobie czas, żeby słowa, które słyszała, ona ich nie marnowała, ona ich nie odrzucała, rozumiała czy nie rozumiała, sprawiały jej przyjemność czy nie. Wielokrotnie nie, bo były to trudne rzeczy związane z Chrystusem, z Jego misją, z Jego życiem. Maryja przyjmowała to wszystko, nie marnowała niczego, słuchała wszystkiego i to wszystko w niej pracowało. I ona była nieustannie z Bogiem, wtulona w Niego. To jest tajemnica. Na pewno macie tego typu doświadczenia, przyjaźni, bliskości z kimś, z kim przeżyłeś wiele. Łączy was mnóstwo przeżytych chwil. Ja na przykład z moim bratem, nasze wspólne wyjazdy w góry, wędrówki, spanie pod namiotem. To wszystko nas tak bardzo zbliżyło, że wytworzył się między nami, wytworzyła się komunikacja pozawerbalna, bez słów. Znaczy, jesteśmy teraz w pewnych sytuacjach, które nasuwają nam na myśl sytuacje już przeżyte i wtedy wystarczy tylko, że się spojrzymy, albo nagle jeden z nas zaczyna mówić i drugi w odpowiedzi mówi, wiesz, no dokładnie o tym samym myślałem, dokładnie to samo chciałem ci powiedzieć. Kiedy ty jesteś, przebywasz z Bogiem każdego dnia, walczysz o ciszę w sobie, wokół siebie, żeby dać ten czas, żeby przeżyć taki czas wsłuchiwania się w Boga, zaczynacie nadawać na tych samych falach. My bardzo, bardzo gwałtownie chcemy poznać wolę Bożą. Chcę poznać wolę Bożą. Jaka jest wola Boża? I jest w tym taka powierzchowność znowu, takie rozgorączkowanie, że to musisz od razu, szybko, już, naraz. Pamiętajcie, że w taki sposób działa zły duch. On działa na zasadzie tak zwanych sugestii. To znaczy wkręca ci jakiś pomysł, jakąś potrzebę i nie daje ci czasu. Znaczy jednocześnie wchodzi w ciebie takie rozgorączkowanie, to jest też takie zniewolenie. Czujesz, że musisz to zrobić szybko, teraz, musisz zrozumieć, poznać, to musi się stać natychmiast i jesteś niespokojny. Duch Święty Duch Święty daje ci tak zwane intuicje, znaczy w tobie głęboko rodzą się pomysły. Pomysły Ducha Świętego. Ale jednocześnie jesteś w tym wszystkim wolny. Masz pomysł, ale jesteś wolny. Wiesz, że jeżeli nie pójdziesz w tym kierunku, to tak naprawdę nic się nie stanie. Nie będzie żadnej kary, nie będzie żadnej... Nie ma w tym jakiegoś rozgorączkowania. Tak działa Duch Święty. Duch Święty pozostawia wolność. Duch Święty daje pokój. Zły duch nie. Zły duch niewoli pomysłem, niewoli gwałtowną potrzebą zrobienia czegoś, stania się czymś, kimś. Dobrze, to jest to pierwsze poruszenie odnośnie posłuszeństwa. Drugie, tutaj są takie mocne słowa. Jeśli naprawdę chcesz stać się panem swojego ciała i krwi, musisz koniecznie wyrzec się samego siebie, siebie samego mieć w pogardzie. Słowo, które jest bardzo trudne, bardzo ciężkie, gardzić sobą, to znaczy odrzucić siebie, to znaczy przekreślić siebie. Oczywiście nie o to chodzi. Tutaj chodzi o, tak, pewien rodzaj pogardy. Musimy pamiętać też o języku, który nie należy do naszej epoki. O naśladowaniu Chrystusa powstało dosyć dawno temu. Wtedy takich słów używano. W każdym razie tak, my też możemy je użyć. Chodzi tutaj o pogardę, rodzaj pogardy, o takie zaprzeczenie, zablokowanie pewnych smaków, pewnych chęci, pewnych... I to jest bardzo konkretna dyscyplina, na którą musimy się godzić i musimy w sobie wyrabiać, bo z Panem Bogiem to jest tak, że On nie robi za ciebie, On robi z tobą. Znaczy trzeba zgodzić się na to, że nasze codzienne życie jest tą dyscypliną, tym odmawianiem sobie pewnych rzeczy, blokowaniem sobie pewnych rzeczy. I tam wtedy Pan Bóg wchodzi z całą swoją łaską. Kiedy widzi, kiedy ja stwarzam warunki do tego, aby łaska mogła się osadzić, mogła przeniknąć, mogła zadziałać. Pan Bóg mnie nie woli, nie zmusza do niczego. Ja muszę mu otworzyć drzwi. No i ta dyscyplina otwiera Bogu drzwi. To znaczy, no właśnie, to co mówi Pan Jezus, jeżeli chcesz pójść za mną, jeżeli chcesz, tutaj to słowo również się pojawia. Jeśli chcesz poskromić swoje ciało, jeśli chcesz, bo jeśli nie, to mamy sprawę załatwioną. Ale jeśli chcesz iść za mną, iść po moich śladach, śledzić mnie, tropić mnie, Zaprzyj się samego siebie. To nie znaczy, że masz siebie odrzucić, ale masz blokować w sobie pewne smaki, które są twoje, takie ludzkie, takie powierzchowne, takie, które obiecują ci szybką przyjemność. Masz je blokować. Masz rozważać w swoim sercu, w doświadczeniu miłości te słowa, wsłuchiwać się w nie, dawać sobie czas, godzić się na to, że jesteś tą Bożą budowlą, o której mówiliśmy na początku tej naszej drogi. Bóg cię buduje. Trzeba się na to zgodzić. Kolejne poruszenie związane jest z tymi słowami: nie masz bowiem gorszego, bardziej uciążliwego wroga niż ty sam. Rzeczywiście ja to w swoim doświadczeniu nieustannie przeżywam, że każdy z nas ma takiego sędziego, który prześladuje, który nieustannie jest obecny, który towarzyszy, który wydaje sentencje, wyroki, skazuje często na śmierć. Ty masz takiego sędziego, masz takiego oprawcę. Jesteś nim ty sam, dla siebie. Nikt nie torturuje cię tak sprawnie i tak konsekwentnie, jak ty sam siebie. Ponieważ wszyscy mamy w sercu mnóstwo kłamstw, które tam wpełzły jak węże i te kłamstwa rodzą kolejne. I tak funkcjonuje nasze serce. Ono jest poranione, jest pobrudzone, jest skażone. Masz kłamstwa, które każą ci być doskonałym, każą ci być perfekcyjnym. Kłamstwa, które nieustannie wytykają palcem twoją biedę, twoją nędzę. Kłamstwa, kłamstwa. Nieustannie siebie torturujesz. Nie akceptujesz siebie takim, jakim jesteś. Odrzucasz siebie. Trzeba odepchnąć tego sędziego. Trzeba go zablokować. Trzeba zakneblować mu usta. Bo on jest trochę krzykiem Cezarei Filipowej. Jeżeli on cały czas absorbuje twoją uwagę i gada ci do ucha, i gada, i gada, i gada, i ci wyrzuca, i skazuje, i torturuje, to kiedy usłyszysz Boga, który nie przepycha się, nie podnosi głosu, żeby przekrzyczeć innych. Bóg ma inny sposób komunikacji, inny sposób mówienia. On To jest ten szept, który może stać się krzykiem, kiedy ty nawet w największym rozgardiaszu przyłożysz do niego ucho i dasz się przeniknąć tymi słowami, które są piękne, cudowne. Bóg, który ci nieustannie mówi o tym, jak cię kocha. Pamiętam, mam taki obraz z jakiegoś wesela, wydaje mi się, gdzie, no jak to na weselu, mnóstwo hałasu, tańce, muzyka. I nagle wszyscy umilkli, bo w kącie siedział chłopak z dziewczyną i szeptali sobie coś do ucha. Nagle zrobiła się cisza, bo wszyscy chcieli usłyszeć, co oni sobie mówią, bo było widać, to tak emanowało, że oni mówią sobie rzeczy niezwykle ważne i piękne. I nagle wszyscy chcieli w tym pięknie uczestniczyć. No właśnie, to jest głos, to jest sposób mówienia naszego Pana. Jeszcze jedna rzecz, i to już naprawdę jest intuicja, która jakoś się zrodziła, poruszenie, które się zrodziło, pomysł, który na pewno jeszcze wymaga we mnie rozwinięcia. To są te ostatnie słowa, które mogą się wydawać takie twarde. Ja przeczytałem je i one od razu przyciągnęły moją uwagę, ponieważ dla mnie niosą w sobie obietnice piękna i rzeczywiście są dla mnie bardzo pozytywne. Ucz się posłuszeństwa, prochu człowieczy. Ucz się pokory, ziemio i glino człowiecza. Uginaj się pod cudzymi stopami. Ucz się łamać własną wolę i poddawać woli innych. Ja się w tym opisie bardzo konkretnie odnajduję. To są moje prerogatywy. Bóg mnie tak stworzył. Stworzył mnie prochem. Stworzył mnie ziemią i gliną człowieczą. Tak. To znaczy, ja mam wszystko, żeby być pokorny. Mam wszystko, żeby być posłuszny. Jeżeli ja zgodzę się być tym, kim naprawdę jestem, być takim, jakim stworzył mnie Bóg, czyli być taką nędzą, takim prochem, bo taki jestem. Taką ziemią i gliną człowieczą, która ugina się pod cudzymi stopami. Jeżeli zgodzę się być tym, kim jestem, być tym obrazem i podobieństwem Boga, bo On mnie takim stworzył, na swój obraz i swoje podobieństwo. Zresztą pokazał mi to na krzyżu, że On nie wymaga ode mnie doskonałości, że On przychodzi w kruchości ludzkiej natury. Żłóbek betlejemski, Bóg, który całkowicie bezbronny, kruchy, potrzebujący wszystkiego, to jest Bóg. On pozwala mi na słabość, na kruchość, na taką biedę, na On mi na to pozwala. Mam wszystko. Jestem stworzony w taki sposób, żebym był pokorny i żebym potrafił być posłuszny. Więc chodzi tylko o to, żeby być tym, kim naprawdę jestem. Trudne to dzisiejsze słowo. Mam nadzieję, że mimo wszystko komuś ten komentarz będzie pomocny. Ale oczywiście dawno tego nie mówiłem. Żaden komentarz, najgłębszy, najwspanialszy, oczywiście nie sugeruję, <laughs> że moje takie są. Ja się czuję w tym dzieleniu się taki bardzo nieporadny, ale cieszę się, że mogę to robić, bo ubogaca to moje przeżywanie tych rekolekcji, które przeżywam po raz pierwszy w życiu. W każdym razie najlepsze, najcudowniejsze, najmądrzejsze, najgłębsze komentarze nie zastąpią Twojego bycia z tym słowem każdego dnia. Używając naszej wytartej już troszeczkę analogii do tańca, nie nauczysz się tańczyć, patrząc na najlepszych nawet tancerzy świata. Patrząc, nie nauczysz się tańca. Tańca uczysz się wtedy, kiedy sam zaczynasz tańczyć. Najpierw bardzo nieporadnie, później coraz lepiej, coraz lepiej, coraz sprawniej. Na ten dzisiejszy dzień przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości, Oblubienicy Ducha Świętego, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Wam Boże. Dobrze, że jesteście. Dobrze, że przeżywamy to doświadczenie. Dobrze, że jesteśmy razem.